Koktajl drożdżowy dla pani, pani trener.
<laughs> Zapomniałeś o słomce.
Słuszna racja. A najlepsze, że słomka robi takie ichu ichu, jak się ją wciąga i wyciąga. Skradu, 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 stop. Raju, ale ta Izma to ma niezły wykop. Tupu, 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 znik. Naskarżę na nią profesor Amzi. Patrzył w lewo, patrzył w prawo. Pani dyrektor chciała mnie widzieć, tak?
Tak, wchodź, nie gadaj!
Powiem tylko, że chyba wiem, kto wyjadł miołę ze stołówki. To podobno jemioła.
Nie, to jeleń! Mój najnowszy plan unicestwienia Kusko niespodziewanie zawiódł. Jak mógł sobie odmówić zjedzenia tak pysznego ciasta? To ciasto do tego pyszne!
Pani chce zrobić krzywdę Kusko? Może zgadam panią z Izmą. Ma podobne pomysły.
Kronk Matołku to ja! Izma!
A, znacie się?
A wy tu co?
O, właśnie mieliśmy się zamiar wesoło katapultować. Ale przyszli władcy przodem.
No, sam nie wiem. To urządzenie chyba wywaliłoby mnie nie wiadomo jak daleko. To ile?
Coś ty za darmo!
Darmo? Ja pierwszy. Boję się. Izma, chodź ze mną.
Kronk, tego nie było w planie!
Ciąg za wajchę, Kronk!
Pani mnie wzywała, profesor Amzi?
Tak, ona akurat wyszła. Jestem profesor... E, e...
Kanork!
A, tak. Profesor Kanork i ten... E... <laughs> Ostatnio ciągle tylko uczysz i uczysz. Ty weź, chłopie, jedź na urlop. Należy ci się. No dobra, widzę tę starą szczotkę, która chce cię zniszczyć. Nazwijmy ją Izmeralda.
To znaczy Izma?
Nie powiedziałem Izma, tylko Izmeralda. Wiem, że brzmi podobnie, to są podobne litery, ale podobieństwo to przypadek.
A tu nie o to chodzi. Przez to wszystko będę musiała iść na bal z jakimś wielbicielem, jakimś nieznajomym.
A co jak to będzie brzydal? No właśnie.
Może to człowiek homar, no wiesz, czułka, chityna, szczypce.
Na razie.
Kurczę, najpierw jakiś wielbiciel niemowa, a teraz człowiek homar.
Siemasz, Kronkuś! Może byśmy tak obejrzeli meczyk przy przygrzanych w mikrofali szpinakowych babeczkach?
A, nigdy! Nie kupuj gotowych! Można je bardzo łatwo zrobić samemu. Po pierwsze, włączyć piekarnik na dwieście stopni. Po drugie, wylizać miskę. Nie, to po dwudzieste drugie. Ech, a zresztą. Izma!
Kronk, rozpoznałeś mnie w tej postaci?
Jakiej postaci? Czekaj, jeszcze nie, zaraz, chwila. Klękaj, robaku, albowiem przybywam, by wyrządzić ci krzywdę, bardzo nieprzyjemną i bolesną.
Widzisz? I znów dobrze. Potem znów jestem straszny, a potem przychodzi.
Wiem, daje się we znaki, co?
Co ty nie powiesz? Wiesz, co się stało, jak kupowałem rogale? Miały być rogale, a nie pączki! Nędznico! No i mnie wyprosili. Nad drzwiami tabliczka, demonom dziękujemy. To obrzydliwa dyskryminacja! Masz pomysł, jaka może być przyczyna tych zmian? Słucham?
Dodałam ci eliksiru demona do pierożków.
Co? Grzebałaś przy pierożkach?
Chciałam sprawdzić eliksir. No i masz demon, nie demon, demon, znów nie demon. Do niczego jest.
Wyjaśnijmy sobie coś. Demon, nie demon, wszystko to jakoś zniosę. Ale od moich pierożków na przyszłość wara! Dogadaliśmy się? <laughs> Cześć, dziewczynko. Pomóc ci otworzyć ten wielki słoik z ogórkami? Nie, nie trzeba.
Aha, mam was! A, jednak Malina i Kronk chyba nie podążają za mną, grając na bębenku, żeby zrobić klimat.
Och, mówiłam ci, daruj sobie ten bębenek.
Nie bębenek, tylko bongos. E, profesor Amzi?
Czego chcesz, Kronk? Nie widzisz, że głowię się, jak uniemożliwić Kusko ukończenie naszej uczelni?
Przecież jest pani nauczycielką. Nie powinna mu pani raczej pomagać?
Ty wciąż nie łapiesz, co, Kronk?
Ja nie łapię? A pani rzuca? Uważaj! To nie Izma, tylko ja. Chyba już raz widziałem, jak była mną, więc pewnie ja jestem nią. Taki już jestem, cały ja. Albo ona, jakieś to skomplikowane. To się musi skończyć. Wszak banany są dla małpy.
Ma pan sprawdzić pracę domową, Kusko? To młody geniusz, któremu należy się więcej szacunku ze strony nauczycieli woźnych i policji.
Policji? Nie ruszać się! To znaczy, przepraszam, ale chciałbym zamienić słówko z Amzibotem. E, Izbotem. E, panią dyrektor, która nie jest robotem.
Spadaj, mięśniaku!
Mięśniaku? Kusko, oddaj mi pilota! Wyjeżdżam do Kronkenicy, gdzie nikt nie będzie się ze mnie śmiał przez to, że jestem inny. Więcej kreseczek, proszę. Dzięki. Uwaga, łobuzy, jestem Kronk. Będę miał na was oko, podczas gdy magister Ścisła będzie szukała dyrektor Amzi, która gdzieś zniknęła. <laughs> Nie chcę, drodzy chuligani, byście traktowali mnie jak jakiegoś oprawcę. Tylko jak Kronka, zwykłego człowieka. No to jak, damy trochę ognia? Na początek impreza!
Kronk, musisz mnie stąd wyciągnąć! Oni zrobili ze mnie mumię!
Sorry, młody, nabroiłeś, teraz musisz odcierpieć. Za co tu siedzisz?
To przez Kusko!
Chłopak ma niedobry wpływ na innych. Trzymaj się od niego z dala.
Nie widzisz, kto ja jestem?
Widzę. Nieszczęśliwy, potrzebujący pomocy nastolatek.
Kusko, wiesz co ci powiem? Jesteś super...
Stręciuchem!
Chciałam powiedzieć palantem.
To by było niegrzeczne.
Kronk! To nie ta, co trzeba! Popatrz na podpis!
Czaka praca domowa. Ha, ale kto to jest ten domow? Pewnie jakiś emigrant albo może agent.
Kronk, do mnie!
Na swoją obronę mam tylko, że dzieciak był mało rozgarnięty jeszcze zanim dostał piłką lekarską.
Cicho, kaczanie! To ja! Ja, Izma!
A, tego się nie spodziewałem.
Będziesz się dziwił za każdym razem?
Tak mi się zdaje, no.
Spójrz tylko, ile zostało. Nie pomogłeś mi sprzedać ani jednego pudełka. Nie mogę założyć śniadaniowego imperium z frajerem na opakowaniu.
No to co mam zrobić? Nie mogę dorwać piłki. Kusko rzuca się na nią jak pies. A ostatnio to nawet jak żyrafa.
I dlatego znalazłam sobie nową twarz na pudełko.
To Pinesbi? Z tego liceum? Nasz wielki rywal? Z którym jutro zagramy? Nie mogę przestać chychać.
Oprócz tego meczu jest też w tym roku trzydziesty zjazd mojego rocznika.
Chyba masz na myśli sto trzydzieści.
Kronk, ja mam czterdzieści osiem lat.
Świetlnych.
Byłam najpiękniejszą dziewczyną w całej szkole.
A tutaj piszą, tej to się w życiu nie powiedzie.
Nie mogę się zdecydować. Mam wybrać wredny wehikuł czasu, wredny promień niewidzialności czy wredną M P trójkę.
Dlaczego ta M P trójka jest wredna?
Nie, no bo gra tylko disco.
Barbarzyństwo.
Musisz ją teraz złapać.
Ja? Czemu ja?
Ponieważ ty mnie w to wpakowałeś, pamiętasz? Z tą swoją tubą kłapaczką.
No dobra, to prawda, ale powiedz, jak ty ją najpierw złapałeś?
Nie wiem sam. Czekaj chwilę. To było jakoś, że zastanawiałem się i potem jakby taki wir przeleciał po ekranie, no i voilà! Małpa!
Taki jakby wir, mówisz? Ściema. Sprawdzę to. Jak ja mam złapać małpę w takim stroju? Ty, no popatrz, jeszcze raz chcę. Jak mam złapać małpę o pustym żołądku? Niebywałe. Czekaj, czyli to wygląda tak. Chcemy się pozbyć Guaki i urządzamy mu przyjęcie. Poimy go eliksirem i zamieniamy w lamę. Potem zwijam go do worka i wywożę za miasto.
I co ty na to?
Było, kobieto, nie pamiętasz już? To był pierwszy plan pozbycia się Kusko. Nie wypalił.
Nie, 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 czekaj, Kronk, tym razem będzie zupełnie inaczej. Nie przyrządzisz teraz pierożków, tylko krokiety rybne.
Wybornie, wybornie, wybornie!
Kusko sądzi, że odwiedzą go niedługo kosmiczni wędrowcy.
A prezenty przywiozą?
Nie istnieją przecież!
Jak to prezenty?
Nie, kosmiczni wędrowcy!
Skąd wiesz? Kosmosem nie rządzisz.
Kronk, on zobaczył to, patrz!
Statek zwiadowczy.
Przecież to zwykły parasol.
Statki kosmiczne udające zwykłe parasole.
Genialne.
Dzięki, że zgodziłeś się na tę próbę. Jestem wyluzowana i spokojna. Możemy zaczynać.
Malina, co ty masz na sobie?
Nie miałam kiedy się przebrać.
Nie miałam się kiedy przebrać. Tak, wiesz, u nas w Inkolatce potrafimy organizować sobie czas, a czas to pieniądz, tak? Jak mam zatrudnić kogoś, kto nie umie radzić sobie z czasem?
Nie, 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 ja mam czas.
Szczera, szybka odpowiedź z marszu. A właśnie z marszu. Słuchaj, co wiesz o kremach na zmarszczki?
Nie znam się na kremach na zmarszczki.
Czyli, że co, nie znasz się na kremach na zmarszczki?
Kronk to pismo dla nastolatek.
Izma walczy z nimi od czternastego roku życia i dopiero po stu latach widać, że te kremy zaczynają działać.
O czym ty w ogóle mówisz?
Czyli, że ty nie wiesz, o czym ja w ogóle mówię. Dobry dziennikarz zawsze wie, o czym mówią inni ludzie, nawet jak nie wie.
Kronk to jest jakiś absurd.
Dla ciebie pan Kronk, jeśli już K R O N K O N K przez duże K. A jak się nazywa nasz fotograf?
Eee, no...
Modelka z okładki? Kolor szminki modelki z okładki?
Eee, perski karmin?
Eee, czerwone chili. Malina, odnoszę wrażenie, że nie jesteś wyluzowana.
Więc co ma pani mi do powiedzenia, pani dyrektor? Knork?
Izma, muszę ci zdradzić małą tajemnicę. Wcale nie jestem panią dyrektor. Jestem... Kronk! No co, ty nie świrujesz?
Powinnam?
Ja się ledwo trzymam. Być dwiema osobami to nie jest normalne. Dobra, przeszło mi. Jesteś młody, całe życie przed tobą. Proszę cię, nie powtarzaj moich błędów. Nie wchodź w układy ze starymi wiedźmami, które pomiatają tobą bez przyczyny.
Starymi wiedźmami?
Ciąg za wajchę Kronk, ogól mi nogi Kronk, ciągle czegoś chce. I cały czas ma nowe idiotyczne pomysły na pozbycie się Kuzco. A mogłaby go od tak wziąć i wtrącić do lochu, ale nie, musi być wybornie. Głupia baba, mogłaby choć raz wybornie umyć zęby.
Musimy znaleźć najbardziej szatańską machinę.
Ta się nazywa mini maksymalizator. Ciekawe, co ona...
Przestań się wreszcie wygłupiać i pomóż mi coś znaleźć. Kronk, możesz mi pomóc?
Bogowie Peru, już nie chcę! A, teraz jest jeszcze bardziej ohydna niż wcześniej.
Kronk!
E, sorki.
Nie wiem, co się stało z naszą kasą, ale tak być nie może. Zaraz, czy w królewskim skarbcu nie ma czasem złota?
Zamknięte do czasu, aż Kuzco nie zostanie cesarzem, a ty nie chcesz dopuścić go do władzy, więc sama widzisz klasyczne błędne koło. To problem typu co było na początku, kura czy może też rosół. To tylko kura wie, ale weź tu z taką gadaj.
Rozwiązanie jest jedno.
Nie oddam ci kury.
Musimy napaść i obrabować cesarski skarbiec.
No nie wiem, trochę to nie w porządku.
Będziesz mógł założyć taką maskę rabunkową.
O, i będę wyglądał jak szop?